Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego wieku pojąć nie może. Ja proch mizerny przed Twą możnością z wojskiem Aniołów klękam z radością. Ja, proch mizerny, przed Twą możnością. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Z dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. Życie w obecnej chwili upływa mi w cichej świadomości Boga. Nim żyje moja dusza milcząca, a to świadome życie Boga w mej duszy jest mi źródłem szczęścia i mocy. Nie szukam szczęścia poza głębią swej duszy, w której mieszka Bóg. Jestem tego świadoma. Czuję jakoby potrzebę udzielania się innym. Odkryłam w duszy źródło szczęścia, to jest Boga. O mój Boże, widzę wszystko, co mnie otacza, że jest przepełnione Bogiem, a najwięcej dusza moja, którą zdobi łaska Boża, tym, czym będę żyć w wieczności. Już zacznę teraz.
Jezu miłosierny, w tej naszej chwili modlitwy chcemy, tak jak się mówiła siostra Faustyna, tym, czym będziemy żyć w wieczności, zacząć żyć już teraz. Chcemy stawać się coraz bardziej podobnymi do Ciebie w naszym życiu, w naszym kochaniu, w naszej służbie, w naszym byciu dla innych. Pragniemy naszą modlitwą objąć tych, którzy tej modlitwy najbardziej potrzebują, naszych najdroższych zmarłych, tych, których nosimy w naszych sercach, którzy niedawno odeszli. Prosimy Cię, Jezu, o życie wieczne dla nich, o Twoje miłosierdzie. W naszych modlitwach pamiętajmy o Kościele prześladowanym. Módlmy się o bezpieczeństwo chrześcijan w Iranie, tam gdzie trwają bardzo krwawe prześladowania chrześcijan obecnie. Módlmy się też za strefę Gazy, o pokój, pocieszenie dla ofiar, sprawiedliwość i opamiętanie dla oprawców. O krwi wodą, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodą wypłynęła serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodą, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Maryjo, Matko Miłosierdzia, Święta Siostro Faustyno, Święty Janie Pawle drugi, Święty Andrzeju Apostole, Święci Archaniołowie Rafale, Gabrielu i Michale, błogosławiony Ojcze Honoracie, błogosławiony księże Michale Sopoćko, błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu, Jezusie Chrystusie, i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło, pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twego miłosierdzia, aby w Tobie Trójjedyny Boże zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twego Syna, miłosierdzie dla nas, całego świata. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Ufam Tobie. Jezu, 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 ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Abyśmy mogli godnie uczestniczyć w Eucharystii, stańmy przed dobrym Bogiem w prawdzie o naszym życiu. Panie Synu Boży, który rodząc się z Maryi Dziewicy stałeś się naszym bratem, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, Synu Człowieczy, który znasz nasze słabości, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, Synu Jednorodzony Ojca Przedwiecznego,